Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Pewnie będziecie widzieć kilka filmów z tej lokalizacji, z tego ustawienia, dlatego że jest strasznie ciemno i to jest jedyna miejscówka, przy której cokolwiek widać i żebym nie musiała odpalać żadnego światła ani lamp. Jest dramatycznie ciemno, taka jest pogoda, ale nieważne, dzisiaj mam dla Was przeogromne, po prostu przeogromne e, projekt Denko. Nazbierało mi się tego, o, odstawię, nazbierało mi się tego mnóstwo, nie wiem w ogóle skąd, nie wiem jak, ale nieważne, przejdźmy do rzeczy, bo film będzie długi. Zaczynamy od mojego ulubieńca, którego pokazywałam Wam już kilka razy. To jest płyn micelarny z olejkiem arganowym z Garniera. Fantastycznym, na bardzo długo mi wystarczył. To jest duża butla, czterysta mililitrów, do zmywania makijażu wodoodpornego. Cudowny. Wydaje mi się, że mam jeszcze jedną butelkę, ale teraz chyba się przestawię na coś mniejszego, bo jakby tracę motywację, jak zużywam coś aż tak <laughs> bardzo długo jak ten produkt. Tutaj mam całą masę, aż mi po prostu <laughs> wypływa w ogóle, całą masę e, opakowań po maseczkach różnego rodzaju. E, miałam maseczkę do dłoni z Holika Holika, Baby Silky Hand. To były takie fantastyczne rękawiczki, coś cudownego. Jejku, a dłonie miałam po tym tak mięciutkie. E, muszę sobie to zamówić i e, używać jeszcze e, co jakiś czas, bo naprawdę są super. E, tutaj mam maseczkę z Beauty Face, ale ona nie była jakaś szczególna, ją zużyłam w Krakowie, jak byłam z dziewczynami. E, tutaj jest maseczka After Hard Study z Holika Holika. E, bardzo przyjemna maska, chociaż nie moja ulubiona z Holika Holika. Tutaj jedne z moich ulubionych maseczek, czyli Foka Baby Pet Magic Mask Sheet. Boże, uwielbiam te zwierzaczkowe maseczki. Nie dość, że fajnie wyglądają, to jeszcze cudownie działają. Um, mam też taką maskę, którą miałam jakiś czas temu, e, już nie pamiętam skąd ja ją zamawiałam, ale to była tylko taka właśnie maska na oczy. Eh, nic szczególnego. E, tutaj jest maseczka z e, Peggy Sage, taka chyba z kwiatem lotosu, tak, bardzo przyjemnie pachniała, bardzo fajnie um, jakby nawilżała skórę, także z niej byłam też bardzo zadowolona. E, I mam dwa e, zestawy na nos. Ten zestaw widzieliście przy okazji filmu z moją wieczorną pielęgnacją, to jest taki pojedynczy pasek tylko z tego jakby drugiego kroku e, i one są z Holika Holika, ja je uwielbiam, tylko ich trzeba też, e, wydaje mi się, umieć używać, bo czasami e, możemy ściągnąć za szybko i wtedy nic nam absolutnie z tego nosa nie wyjdzie. Kolejne rzeczy w takich opakowaniach <laughs> to jest pozostałość po soli do kąpieli z Ecocery. To akurat była taka żółta, cytrynowa. Boże, miała cudowny zapach i o dziwo robiła leciutką pianę, przynajmniej u mnie. E, także ja byłam nią naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona. E, no i też ta gąbka <laughs> truskawkowa, która miała w środku właśnie Mydło. E, powiem Wam szczerze, że bardzo fajny produkt. Co prawda ten zapach nie był taki do końca truskawkowy i taki fajny, fajny, ale mm, podobało mi się to, że ta gąbka była leciutko szorstka, więc przy okazji e, robiła nam też peeling. Naprawdę bardzo fajne uczucie dla skóry i byłam z niej mega zadowolona. Tutaj mam trochę żeli pod prysznic, Original Source i Balea. E, bardzo fajne zapachy, e, bardzo je lubiłam używać. To ma tylko, dla mnie najważniejsze w żelu jest to, żeby nie wysuszał zbytnio skóry i ładnie pachniał. Dezodoranty z Garnier Neo. E, ja dostałam jakiś czas temu całe takie opakowanie tych dezodorantów i one niestety nie są zbytnio wydajne. Mam wrażenie, że bardzo szybko je zużywam, ale są bardzo przyjemne. Mają ładne zapachy i całkiem nieźle e, chronią, także mam chyba jeszcze dwa, jeżeli się nie mylę. Mój absolutny ulubieniec, czyli pianka do mycia buzi z serii aloesowej z Holika Holika. O matko, jaka ona jest cudowna. Ja na pewno do niej wrócę, tylko chciałabym troszeczkę zużyć swoje zapasy, bo mam ich zdecydowanie za dużo, ale to jest produkt, do którego będę wracać stale i który ja Wam serdecznie polecam, bo jest najlepszy. Zapach, zmywanie, wszystko. Cudo! Szampon do włosów Garnier Fructis, zniszczonych, suchych i łamliwych. Miał przepiękny zapach, duża pojemność, fajnie mył włosy. Ja szampony z Garniera lubię, ale używam ich głównie dla zapachu. To są takie po prostu zwykle, zwykłe drogeryjne przeciętniaki, w nich nie ma nic szczególnego, ale no na mnie działają. Tutaj mam też mydło do rąk, Tutti Frutti, um, to była brzoskwinia i mango, ono stało u mnie w łazience na umywalce. E, bardzo przyjemny zapach, takie całkiem fajne, codzienne mydło, myślę, że spoko. E, mam też tutaj z tej samej serii e, peeling, to już było e, kiwi i karambola. On był taki dosyć delikatny, w zasadzie używałam go bardziej jako żelu do mycia ciała niż jako takiego hardkorowego peelingu do ścierania czegokolwiek. E, no ale te produkty mają przyjemne owocowe zapachy, więc czemu nie? Tutaj jest kolejna maseczka, ta jest w ogóle hitowa, bo to jest maseczka Holika Holika z Gudetamy e, i ona w ogóle, teraz wam tego nie pokażę, ale ona wygląda właśnie jak to jajko z Gudetamy, jest taka śmieszna, więc jak ją nakładamy, tak jak w przypadku tych maseczek zwierzaczkowych, tak samo i tu mamy w ogóle inną twarz, powiedzmy. Teraz troszkę świecowo. E, moje jedne z ulubionych świec Goose Creek, tylko niestety pod koniec, jak widzicie, strasznie się kopcą. I to jest cudowny zapach Black Leather, męski, ojku, rewelacyjny. Ja ją bardzo długo paliłam i ona mi na bardzo długo wystarczyła, no ale przyszedł jej kres. E, no i taka maleńka świeczka Aqua z e, Kringle Candle, którą też bardzo e, przyjemnie wspominam. Jednakże ja już staram się tych małych świeczek nie zamawiać, dlatego że dużo lepiej sprawdzają mi się woski z tej marki, są super, hiper intensywne, a tych malutkich świeczek niestety praktycznie w mieszkaniu nie czuć, chyba że nachylimy na dnie nos, jak się palą. Jeszcze jeden Garnier Neo, także zużyłam trzy, na to wygląda. Zapach. To jest zapach, o którym Wam mówiłam, to jest e, Moment de Bonheur.
Z Yves Saint, Boże, z Yves Saint Laurent, tak, chciałabyś. Z Yves Rocher. To jest taki odpowiednik tych klasycznych perfum Chloe. Naprawdę pachnie praktycznie identycznie i bardzo dobrze się trzyma, a przy tym dużo mniej kosztuje. Co prawda to wciąż nie są najtańsze perfumy, bo perfumy z tej firmy raczej też swoje kosztują, ale no nie kosztuje tyle co oryginalne Chloe, umówmy się. Bardzo, bardzo fajny zapach, używałam go naprawdę z dużą przyjemnością. Jeszcze jedna świeca, Island Margarita. To był taki letni zapach, bardzo przyjemny, owocowy, słodki i odpaliłam go sobie właśnie w sumie po to, wtedy, jak już kończyły się te ciepłe dni, bo to był chyba wrzesień, tak mi się wydaje. I właśnie wtedy ją zużyłam. Naprawdę cudny zapach, bardzo Wam go polecam. Super na nie tylko letnie dni, możemy sobie też przypominać właśnie letnie dni, jak jest troszeczkę zimniej i ciemniej, tak jak dzisiaj na przykład. Tutaj mamy chusteczki do demakijażu, jedne są z Biedry, drugie są z Bourjois. Ja ich używam zwykle w trakcie podróży albo do poprawiania matowych pomadek, jak noszę je w ciągu dnia, bo zwykle jeżeli już w jakiś tam sposób mi się zjedzą, to wolę sobie zmyć i nałożyć od nowa, niż tam dokładać, bo to wtedy nie za ładnie wygląda. E, tutaj mam też rzecz, której robiłam Wam test, czyli tą maseczkę do ust małpkową z Holika, Holika, fantastyczną. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to ja Wam test, ten test podlinkuję, bo naprawdę maska jest super i muszę ją sobie zamówić. To jest tutaj trochę jeszcze zostało, ale to już się do niczego nie nadaje. Mgiełka z Bath and Body Works Dark Kiss. Uwielbiałam ten zapach, jest naprawdę fantastyczny i pewnie za jakiś czas do niego wrócę, natomiast teraz mam troszeczkę przesyt zapachów, jeszcze czekam na jedne perfumy, więc na razie powiedzmy, że mi wystarczy. Tutaj jest pianka do golenia z Venus, ona jest z witaminą S i, ze, i z ekstraktem z żurawiny. Bardzo przyjemna, taka owocowa, dosyć gęsta, więc fajnie się jakby na nią goliło nogi, ale nie wiem, no nic szczególnego, pianka jak pianka. Tutaj mam też peeling taki cytrusowy z Bourjois, ale on niestety kompletnie mi się nie sprawdził, był jakiś taki, mam wrażenie, że miał w sobie dużo parafiny. Um, nie ścierał tego naskórka, tylko tak, taką, miałam tą cerę po nim taką, no nie spodobał mi się, nie polecam. Kociaczkowa maseczka z Holika Holika oczywiście. E, odżywka bardzo fajna do włosów z Charlesa Worthingtona, ta nazwa w ogóle jest straszna. Ja ją Wam pokazywałam w ulubieńcach, ona jest fenomenalna, ma taką specyficzną, mleczkowatą konsystencję, ale y, na moich włosach sprawdzała się super i mam już kolejny rodzaj właśnie y, tych odżywek z tej firmy czekający w kolejce, żeby je zacząć testować. Naprawdę super firma. E, antyperspirant w kulce z Garniera. Y, Bardzo lubię te antyperspiranty z Garniera, natomiast teraz, jak wiecie, przestawiłam się na sztyft aloesowy, który sprawdza mi się jeszcze lepiej, dlatego że nie muszę czekać, aż wyschnie. Niemniej jednak, jak lubicie kulki, to myślę, że ta też Was nie zawiedzie. Tutaj mam kremik do rąk z E O S-a i powiem Wam szczerze, że ja lubię te kremy, bo one są takie, wiecie, śmieszne, gadżeciarskie, można je wrzucić do torebki, nie zajmują dużo miejsca, ale one nie są jakiejś nie wiadomo jakiej jakości. No i też jak macie mocno spierzchnięte dłonie, to nie zrobią Wam na nich cudów. Niemniej jednak no, wyglądają uroczo. Krem do twarzy Bioderma Hydra Bio z filtrem trzydzieści, który używałam podczas tych cieplejszych miesięcy, i krem pod oczy La Roche-Posay, którego nazwę nie umiem wymówić. To był taki bardziej żel, bardzo lubiłam go używać, bo bardzo szybciutko się wchłaniał i fajnie nawilżał okolice pod oczami. Natomiast jeżeli chodzi o ten filtr z Biodermy, bo to tak naprawdę był filtr dla mnie, bardzo mi się podobało to, że nie był taki bardzo tępy w rozprowadzaniu, nie bielił mi twarzy i naprawdę fajnie na nim ten mój makijaż się trzymał, także naprawdę polecam. No i tutaj zostało takie prawie nic, bo tutaj jest e, żel antybakteryjny z Bath and Body Works, ten o zapachu, o Jezu, nie pamiętam, a Caribbean Escape, czyli taki troszeczkę kokosowy. No żele te antybakteryjne wszyscy dobrze znamy z Bath and Body, także to jest fajna rzecz, żeby mieć w torebce. Zostały nam tutaj tusze, jeden z Catrice, drugi z Essence, oba wodoodporne i oba w sumie e, lubiłam bardzo podobnie. E, z tym, że ten z Essence ma troszeczkę większą szczotkę, którą trudniej się operuje, ale trzymały się podobnie i też efekt wydaje mi się, że dawały dosyć podobny i oba nie były aż tak bardzo mocno wodoodporne, jak można by się tego spodziewać. Mam też dwa linery w pisaku, jeden z Catrice, drugi z mua, też bardzo podobnej jakości, fajne czarne kolory, też lubiłam ich używać i wbrew pozorom używałam ich dosyć długo. Wcześniej zawsze miałam problemy z tymi linerami takie, że one dosyć szybko się wypisywały, wyczerpywały, wysychały, natomiast te były naprawdę całkiem, całkiem spoko. No i mój ulubiony liner z Wibo, mam już następny, jak wiecie, on ma swoje wady, ale jego ogromnym plusem jest czarny kolor i to, że ma bardzo, bardzo wygodny pędzelek, którym mi się po prostu dobrze pracuje i to jest tak naprawdę na chwilę obecną jeden jedyny, <laughs> jedyny, nie jeden, jedyny liner taki w pędzelku, w kałamarzu, którego używam z dużą przyjemnością, pomimo że tam czasem się troszkę te zewnętrzne rzęsy maźnie, to nie jest aż taka tragedia. No i produkt, który ja bardzo lubiłam używać, szczególnie w pracy, to jest serum do paznokci z Vevey Swiss.
Ja go sobie używam głównie do skórek, dlatego że zawsze mam problemy z wysychającymi skórkami. On jest w takiej pędzelkowej formie, więc jest bardzo wygodny i można go sobie nakładać kilka razy dziennie. I to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko produkt w bardzo niskiej cenie. Dobrze, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje denko dzisiaj. Takie trochę długie, ale jednocześnie szybkie, bo bateria mi się cały czas rozładowuje i chciałam to jak najszybciej nagrać. Że już nie wspomnę o tym, że jest ciemno, tak jak mówiłam na początku, więc jakość tego światła dzisiaj niedobrze, niedobrze. Jeżeli filmik Wam się podobał, lubicie denka, chcecie się motywować do zużywania Waszych kosmetyków i zapasów, to dajcie mi łapkę w górę. Dajcie też znać w komentarzach, czy e, używałyście którykolwiek z tych produktów, o których ja dzisiaj mówiłam, czy coś Was zaciekawiło, a także koniecznie dajcie znać, jak Wam idzie denkowanie, bo to mnie najbardziej zawsze interesuje. E, w opisie postaram się umieścić Wam e, listę produktów, o których mówiłam dzisiaj. Na pewno będzie spora. Tak? Oprócz tego znajdziecie też linki do moich mediów społecznościowych, do Facebooka i Instagrama. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco zachęcam do subskrypcji, abyście mogli być z wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!